Tu już coś mówią, że pierwszy sygnał. Kurde. Trapent? No i mamy tego, co stawia dzisiaj flaszkę, nie? <laughs> Maciuś na srebrze.
A ja będę miał stawianą flaszkę.
Pierwsze sreberko. Nie. <laughs> Ja myślałem, że guzik.
Borkowi właśnie celt wyszedł.
Słuchajcie, to nie dzieje się naprawdę. To nie dzieje się naprawdę, bo słyszę, że gold, gold. Mamy Adama. Dzień dobry.
Siema.
Silver Borek znowu szczęście przyniósł?
Oczywiście, patrz.
Kurde. Ja. No i znowu w podróży. A dzisiaj w drodze na Detectival dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wielka impreza. Że jedziemy, widzicie, pogoda na razie nie rozpieszcza, ale ma być ładnie. Zobaczymy, co będzie. Na razie jedziemy. Wrzesień, wrzesień. Także już deszczyki. Susza była w Anglii przez całe lato, teraz popada trochę. Dla nas lepiej. Słuchajcie, oficjalnie powitanie. Znowu bosy przyjechały, pamiętasz? Bosy były? No, pamiętam, bosy. Bosy przyjechały. <laughs> Pozdrawiamy Kruczka. <laughs> Tak, tak, wszystkich, tak samo jak wtedy.
Pozdrawiamy wszystkich.
Replay.
Dobra.
Idziemy e, się zarejestrować.
Się napić.
Detectival, napisz Detectival dwa tysiące dwadzieścia pięć uważam za, za pijany.
Napić.
Nie, za, za otwarty.
No, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Znowu będą mi tam się... No, a potem będzie T V Borek pewnie.
Tak jest.
Brygada R R od środy już, już patrz, jacy susi są, kuź. Idzie boss. <laughs> Ja dzisiaj mówiłem, ja dzisiaj mówiłem, że ja dzisiaj mówiłem, że czarne wyszczupla, nie? A kurde ten tutaj no, przybrał, kurde, normalnie pakuje, nie? O, jaki kurde.
Pakuję, witam serdecznie.
Idziemy do rejestracji. Rejestracja, rejestracja. Hello. Hello. Zbieram nagrody. Okej. Yeah. Yeah. Wow. Woo. Thank you very much. I recording, huh?
Yeah. Thank you very much. <laughs> Welcome in my channel, last days. <laughs> Thank you. Thank you. <laughs> Mamy główny namiot, stoiska. Wszystkie. Tutaj ale coin. Ale coin. Tu wychodzimy. Grek. Główna scena, będziemy się wieczorem bawić. Szukać będziemy przy scenie.
Tak.
<laughs> Czytać książki. Idziemy teraz do Tomka. My deusowcy przyszliśmy do Minelaba. Minelab. Wielkie stanowisko. Maszynki. Nowy Vanquish. Nie będę reklamował. Maszynki z kablem. <laughs> Że deusowiec przyszedł do Minelabowca, nie? Ale trzeba dobrze żyć z wszystkimi.
Cześć. Na prześpiegi, na prześpiegi.
<laughs> Na przyspieki, bo maszynka z kablem i tak jest też dobra.
Tak, dokładnie. Przyszedł nas prze, prześpiegi zoba- zobaczyć, tak?
Dokładnie.
Bo nie może sobie pozwolić na dobry wykrywacz, tak? Jakiś, który bez kabla, jakiś dziwny ma, nosi, nosi. Ja nie wiem, jak to można chodzić z takim czymś, to nie? Zamiast przyjść, wziąć normalnie męski do, rę- do ręki kawał takiego mm, wykrywacza, który ci wszystko znajdzie, to jakieś...
Dokładnie. Z cewką trzydziestką.
Tak, tak. Ale to takie gejo, gejowskie.
No. A przy okazji ja pozdrawiam Metal Detecting Budy.
Dobra, i was też wszystkich po, oczywiście pozdrawiam i się śmieję, tak. Nieważne jaka firma, tak, ważne, żebyście mieli wszyscy przyjemność z tego, co robicie.
Dokładnie. Pasja i koleżeństwo, najważniejsze.
Pa, absolutnie, tak, a ja się śmieję, ja się śmieję.
Dokładnie.
Nieważne, wiesz, czy ja mam czapkę taką, czy siaką, czy skąd ja jestem, tak, ważne, że szukamy i cieszymy się chwilą, tak, to co robimy.
Dokładnie. Dokładnie. Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Na razie. Pełno stoisk. I pierwszy nieoficjalny dzień. Welsh, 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 Welsh. <laughs> How are you?
Okay, man.
<laughs> Yeah, good.
Oh God. Oh God.
<laughs> To już, to już mam wpisane. Tłumy poszły.
Wam kazanie.
Dzień dobry, witamy. Pierwszy dzień detektywalu. Zaczynamy poszukiwania. Jestem pod namiotem Nokty. Ave Nokta. <laughs> Grzechu, zobacz. Cała Nokta. Także Ave Nokta, nie? Deusowiec w Nokcie. <laughs> Lecimy z koksem. Idziemy na pole. Brygada Acapulco wszędzie się zbiera. Sami, sami mistrzowie, kurde, nie?
Dzień dobry, witamy.
Ave Deus, Ave Nocta.
To właśnie teraz stałem pod Noktą i pozdrowiłem Kaszuba, nie? Ave deus, kurde.
Ale takie są, zobacz, kurwa.
Lecimy. I my znowu na końcu, kurde, nie?
Peleryna?
Paweł. Ale ostatni będą pierwszymi.
Ja nie wiem w ogóle. Ale Borek, znasz moje podejście. Jak tysiąc lat czekało, to jeszcze dziesięć minut zaczeka.
Ja i tak, słuchajcie, jestem zdziwiony, że Paweł tu stoi przy mnie, nie? Bo ten zawsze o tej porze to dopiero wstaje i je, kurde. Kamper naszych marzeń.
Pakowałem, przywiozłem wam
O, przyjechał z Mazur. Chłop z Mazur.
Podlasia, z Podlasia.
Z Podlasia, sorry. Sledziki.
Bardzo się dla mnie podoba.
<laughs> A un! Tu już mamy pole numer siedem, a my idziemy na pole numer osiem. Mamy piękne widoki, jeden, dwa, trzy, cztery, Agriome, reklama, proszę bardzo, żywa reklama. <laughs> Oglądamy, podziwiamy belę. I idzie cała brygada Acapulco. Ole ludu! Dobra. Jeszcze raz oficjalne powitanie na Detectivalu dwa tysiące dwadzieścia pięć. Idziemy na pole numer osiem, zaczynamy Detectival. Cała brygada. Wszyscy najlepsi. <laughs> Się śmieję. Wszyscy my. Także do pierwszego dołka. Trzymajcie kciuki. To pierwszy sygnał. Pierwszy sygnał dzisiaj. Główka od jakiegoś gwoździa. Chyba. Podejrzewam. No coś takiego będzie. Także nic. Zaczynamy taką rzeczą Detectival dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tu już coś mówią, że pierwszy sygnał. Kurde. Strapent?
O, sorry.
Ale piękny. Cholera.
Pendant, to jest, to jest pendant.
Pierwszy chujowy sygnał. No, no.
Pendant, no.
Ale to jest rzymskie, to jest do wycinania skórek.
Za, zawieszka.
Jeszcze powinieneś mieć drugi taki do wyciągania miodu z uszu.
Pokaż. Piękny.
Ja mam tam sygnałek.
Ale piękna patyna.
Zrób ten. Lokalizację.
Piękne. No.
Halo, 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 pierwsza znajdka, Rose Farting.
Brawo ty. I zapraszam na kanał. Do mnie Grzechu. I jakiś, kurde, my myślimy, że to strapent może być.
Może być, no tak. Takie problematyczne trochę.
Ale cholera wie. No.
Niby strapent, ale nie strapent.
Jakby z, niby strapent, nie strapent. Do obadania. No ale fajnie. Patynka zielona.
No, osiemdziesiąt trzy stały sygnał.
Brawo ty.
Dziękuję. To
No i mamy tego, co stawia dzisiaj flaszkę, nie?
Ni chuja.
<laughs> Maciuś na srebrze.
To ja będę miał wstawianą flaszkę.
Pierwsze sreberko. Piękne, o, ale piękny.
Bullheadzik, no pięknie.
No.
Dział trzeci, osiemnaście, szesnaście. No brawo.
Pokaż mi.
No.
Piękny, ale stan.
To to jest kiepska jakość srebra niestety.
Nie, to ty taki negatywny jesteś.
Piękny bullheadzik, zobaczcie.
No niestety, takie czasy były.
Przepiękny.
No, stracił Amerykę, nie?
A wiesz...
Panie Gratki. Słuchajcie, Grzesiek stoi przy mnie. Grego i zobaczcie, co wyszło z grudki. O.
Obróć, obróć, proszę ciebie.
Obracamy. Guzik.
Guzik. Ale jaki ładny.
Ale ładny. Ładny z zewnątrz guziczek. Godny pokazania. Piękny.
Elegancki.
A ten jest taki... Nie będzie posrebrzany?
Posrebrzany będzie, no.
Posrebrzany. Ładny guziczek, zobacz, piękny, ale piękniusi.
Piękny.
A to takie posrebrzane jako srebro <laughs> wyglądało. A z tej strony zielony.
Może, bo, bo on może być, wiesz, grubo posrebrzany.
Grubo posrebrzany, no piękny guziczek. Brawo. Jest krągłość.
Zarąbiście.
Lecimy dalej.
Piękny.
Pawełek znany wam. I piękny rozwartnik. No, piękne są te monetki. O, ale różyczka piękna. No. Brawo ty.
Także drugi dołek.
Drugi dołek, no. I teraz sygnalik. I mamy na słońce ustawić się kawałek na parstkę. Także fajna znajdka. I od razu pozdrowienia dla Zoltanka. Pozdrowienia, Zoltan. Teraz jak to nagrywam, no to miałeś kawalerskie i zaraz już nie będziesz kawalerem. <laughs> Także pozdrówka serdeczna, Zoltan. Wbijajcie na kanał do Zoltana. Pozdro. Z Tomkiem znowu na Detectivalu spotkali się. O. A no Rzymek rzeczywiście.
No. I tutaj jeszcze popatrz. No co to jest?
Też?
Nie, właśnie nie. Widzisz tu taką...
Ty, to też będzie Rzymek.
Co to? Nie, nie, nie. Tutaj masz, tutaj masz jakąś taką koronę z tej strony, widzisz?
Nie? Pięknie.
Nie wiem, czy widzisz z tej strony.
O, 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 o.
Widzisz? Widzisz tu?
Aha, jest, jest. Ty, to będzie chyba...
I tu jest, tutaj masz, e, z tej strony masz twarz, masz Myślisz?
Yy, George drugi. Tak, w, tą, w lewą stronę.
No.
George drugi, no. Piękna monetka. Kurde, widzisz?
No i tu coś jeszcze jakieś takie, wiesz, ledy same, nie?
I łowiki. Brawo, Tomciu.
Taki.
Zobaczcie, Detectival dwa tysiące dwadzieścia pięć. dwa tysiące ludzi ponad. Zobaczcie, co się dzieje na polach. Mrówków, jak mrówków. Masakra. Tutaj krzyczy. I hamerek?
No jest hamerek.
O jest, no.
Jest hamerek, jaki malutki.
Jest, gratki, kurde.
Co to jest? Pół pensa.
Poczekaj.
sześćdziesiąt.
Piękny, pokaż tutaj, no.
Ale sygnał, powiem szczerze, nie.
Ale ładny hamerek, no.
To ale co to jest?
Kolorek ładny.
Co to jest? Jakaś chyba... Nie, to nie jest Elizabeth? No, jest tarczka.
Eliska,
Pół, pół
Tak, Eliska będzie.
tarcza.
pensa.
Lizzy.
Pół pensa, no.
No, Lizzy.
Panie, brawo!
A, moja pierwsza.
Ale ja mam też coś ciekawego, idziemy do mnie.
Pokazuj.
Ja mam też coś ciekawego. Zobacz, tu leży. To nie jest srebro. Ale coś widziałem fajnego. Czy nie wiem, czy to nie jest Rzym.
Guzik.
Jaki guzik? No patrz, guzik.
Guzik? Chyba nie guzik.
A myślałem, że rozwartnik. <laughs>
Boruś powiedział, że idziemy do niego z mojego hamerka, bo ma coś ciekawego i co ty myślisz?
To nie jest guzik.
Ty, ale co to jest? Guzik?
To nie jest guzik, to jest chyba moneta.
Guzik.
To jest guzik. No i dla, no dzisiaj Boruś guzik.
Guzik.
A tutaj, proszę Państwa, tak wygląda hamerek.
Pięknie. Gratulacje.
Ale ten guzik też taki kurde ten jest.
No dzięki.
Dziwny, nie?
Nie, zwykły sprzęgło.
Ale jaki, kurde, płaski diabeł.
A nie. Mm, kurde, ja myślałem, że to jest...
No i tak, to...
Ja myślałem, że to wzór taki krzyża jest, a to kurwa dziurki tak.
Dobra, lecimy dalej. Gratki.
Kto ma hamerek? Kto ma hamerek?
Tak dalej pójdzie, to my z tej górki chyba nie zejdziemy. Zobaczcie, to jest naprawdę epoka brązu. Epoka żelaza, sorry, epoka żelaza. Epoka żelaza. <laughs> Proszę.
Technologia.
E, Celtic.
O panie mój zbawco.
Iron Age, Celtic.
Ja myślałem, że guzik.
Borkowi właśnie celt wyszedł.
Dokończę nagrać, bo nie mogę nagrać do końca, widzicie? Piękny konik, <laughs> epoka żelaza. To cieszy, to jest kij z srebrem. Pięknie, dziękuję. Jest moc. Chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. <laughs> Także tak, jestem na Celticu. Takie chwile nie zdarzają się zbyt często. <laughs> Jest Celtic, pięknie. Piękna monetka, jak widzieliście. Ja jestem happy. Pierwsza monetka dzisiaj. Do normy jeszcze, jeszcze kawałek, ale są sygnały. Jedziemy dalej. Jest! Jest Paweł z nami, już go nie będę pokazywał, pokazuję już chyba dziesiąty raz. Ale zobaczcie, jak on wywalczył. Ja pierdzielę. Normalnie jak... Jaka piękna. Annular Bros z zapięciem całym. No coś pięknego. Piękny artefakt.
Grubo.
Grubo! Jedziemy dalej. Mamy Piotrusia, Peter Pastrzeża. Witamy.
Witam serdecznie wszystkich widzów Silverborka.
Patrz.
<laughs> Nasze mordki nieoglone, jak to Piotrek mówi. Kurde, ale piękny.
No.
No w ładnym jakim stanie, jeszcze
No.
Na razie go tylko lekko spryskałem, wiesz?
napisy widać.
Nie będę w domu
Piękny Rzymek, wow.
Gadki.
sobie go wyczyszczę, dziękuję. Piotrunia, piękny.
Jaki sygnał? Taki czysty?
siedemdziesiąt dwa, to brudny taki sygnał, wiesz, no ale ja kopię to wszystko, no
Mhm.
Ja
bo no...
Rzymki takie były.
też, ja też, no.
Piękny.
Nie był taki idealny, wiesz, perfekt, nie?
A widziałeś mojego, Rose?
Ja jestem z chłopakami, to właśnie przed chwilą Piotrek wyciągnął ładnego Rzymka, tak widzieliście? Zapraszam do Piotrka na kanał. Kurde, subujcie, lajkujcie, jak my zawsze mówimy. Subujcie, lajkujcie, bo no dokładnie.
Zapraszam, zapraszam.
Także dawajcie do Piotrka na kanał. A my lecimy dalej. Adam też pokazał przed chwilą raz fartiga fajnego, ale już schował. Ale wiecie,
Tak, ale bardzo ładny.
bardzo ładny.
Jak nie tym razem, to następnym.
<laughs> Na razie. Słuchajcie, to nie dzieje się naprawdę. To nie dzieje się naprawdę, bo słyszę, że gold, gold. Grubo, grubo. Co się, co jest grane?
Boruś.
Ja pierdzielę.
O kurde,
Pytania?
Oh my gosh.
Jeszcze z łańcuszkiem.
Gold.
Ja.
Ups, sorry.
Ale pięknie.
Gold, gold.
Nine karat. Nine, nine, nine karat.
Cheers, mate.
Mhm.
Ale teraz proszę zatańczyć.
Lecisz, Maciuś, lecisz, Maciuś, lecisz.
Nie, no, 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 no. <laughs> Piona! I kurde, a!
Brawo, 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 jeszcze raz brawo.
Gratki.
Dzięki.
I zobaczcie, jaki ładny guzik wyszedł teraz. Paweł przy mnie był. Lotniczy. Raf, no. dziewięćdziesiąt sygnał, masakra. One to pompowane takie, ale piękny guzik.
Nie?
Teraz zobaczcie, no.
Tylko może być jakaś jednostka transportowa, nie?
Jaki ładny. O, transport jest. Transport depot jakiś. Dwie ryby, herb jakiś. No fajne. Glasgow. Fajny.
Ale tak ci powiem z praktyki własnej, byliśmy kiedyś, Robert takie pole miał pod...
Super artefakcik. Znowu jesteśmy u Pawła, no. Ale patrzcie.
To czerwony kamyk jest.
Ja pierdzielę, ale... No. I, ty, zawieszka, patrz. A nie.
Nie, to jest siano.
Myślałem, sorry. Kurde, ale jeszcze kamień jest.
Nie wiem, co to jest.
No broszka jakaś. Ale kto wie, czy to nie jest bardzo, bardzo stara, ale... Na Rzym to raczej... Ten kamień tu jest.
Jeszcze czerwony jak.
A coś pięknego. Kurde, stary. Gratki. Grub. Słuchajcie, znowu ten sam guzik. Widzicie? Dwie rybki. Ten troszkę w gorszym stanie. Ale taki sam, jak tamten. Identyczny. Piękny. Słuchajcie, <laughs> to sytuacja była taka, że Adam stał, gadaliśmy sobie.
Dobra, dobra. No, to ja.
<laughs> Paweł widział. <laughs> Gadaliśmy sobie, stał na sygnale, nie? No i sygnał był.
Stałem na hamerze. Pierwszy raz w życiu.
Piękny sygnał, jeszcze nie wiem, czy to hammer.
Chyba, no.
Chyba. Idziemy, słuchajcie, zobaczymy, co to jest dokładnie. <laughs> Ale ja...
Aż kurde zapalę z tego wszystkiego.
Przyniosłeś mi szczęście dzisiaj.
Chodź ci pokażę, jaką mam broszkę.
Ale piękny hamerek. Nie, to jest, to jest ten, Edek będzie. Widzisz, patrz, nogi.
Edek, no.
Edek z fabryki Pompjadek.
No, Edward. Ale jest hamerek, kurde. Teraz? Teraz? <laughs> Patrz, jaka odległość. Kurde, piękny hamerek. Dzięki, Adam, nie?
Nie ma za co.
<laughs> No kurde, masakra.
Nie ma za co, Tomku. <laughs>
Żebyś się, nie, żebyśmy nie gadali, bym się nie obrócił, by tego nie było. Jest kolejne sreberko, pięknie.
Nic się nie dzieje bez przyczyny.
Dokładnie. Wymieniliśmy się, teraz mam następne sreberko dzisiaj. <laughs> Maćka, także Maciek też dzisiaj rządzi. Pięknie. Słuchajcie, kolejne sreberko, Maciek teraz się wymienia, też nagrał sobie, zobaczył. Wymieniamy się z powrotem dzisiaj dzień.
To złóżmy do kompletu.
Mamy, kurde, zresztą do kompletu, zobaczcie, piękne dwa sreberka. Pięknie.
Co tu się dzieje?
Fantastycznie, no. <laughs> Jest, lecimy dalej.
No.
Pozdrowienia z Polski, nie? Ten.
Pozdrawiamy z Anglii. Ja tutaj Jarocin Kalisz i okolice i wszystkich fanów swoich z kanału mało znanego.
<laughs> Już cię nabił oglądalność.
No, a jak?
Ale, ale fanty są już, fanty są. Ze Silverem znowu się spotkaliśmy
On to są. Dokładnie.
Idziemy, idziemy na bogato.
na kopaniu.
Spotkaliśmy się
<laughs>
Fanty są fajne, dopiero jest
w Anglii. Świat jest mały.
No nie.
godzina trzynasta, coś tam.
Nie no, słuchajcie, ja powiem tak.
Kopiemy dalej.
Sygnałów pełno, ja myślę, że tu nikt nie chodził, naprawdę.
Pozdrawiam wszystkich.
No.
Tu jest słabo, słabo ten, pozbierany.
No, pozdrawiamy. Teraz zobaczcie, jaki ładny guziczek. Jakiś kolorowy. Taki nietypowy. Kolor jakiś tutaj niebieskie. Hmm. Słuchajcie, burza. Zobaczcie tam jak ciemno. <laughs> Przeszła bokiem. A ja tutaj mam ładny sygnał, także zobaczmy, co to jest. I słuchajcie, co tu my mamy? Będzie sreberko jakieś. Ale co dokładnie? Trochę jest zaleciałe. Sixpence'ów. Sixpence'ów, a czyje? Georgius. Zaraz wam powiem. Także wszystko wiadomo. Wiktoria. sześć pensów Wiktorii, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. E, dokładnie dwa. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa. No i pięknie. Yes! Słuchajcie, ja jak berety. Tak na koniec dnia, bo zgubiłem mikrofon i mówię, idę zobaczyć, wiem gdzie kończyłem kopanie. A kolega on the ground, on the ground stał i ba no, bawił, bawił się swoim dronem, a w tym miejscu, gdzie on się bawił dronem, yy, kapnąłem się, kapnąłem się, że zgubiłem mikrofon.
Na farta normalnie. Metal.
Przyszedłem i mówię, a zajdę do niego, zapytam się, czy nie znalazł. Czasami patrzę, a on obok niego leży, nie?
Koło mnie kurwa.
Leży obok niego. Jest znalezione.
Plecak normalnie, nie?
My już z Maćkiem dzisiaj jest skończone. E, idziemy zaraz na loterię. Tu też wypoczywają Państwo Kopczykowie. Na zdrowie. A ja dzisiaj zakończę to podsumowaniem. Parę guzików. <laughs> Patrz. Tutaj ja podsumowanie robię, a Maciek wali z gninta. I z takich lepszych rzeczy, tak widzieliście. Hammerek Edwarda pierwszego najprawdopodobniej. Tu jakiś Rzymek zajechany. E, Sixpence'ów Victorii. I tutaj fant dnia Celtic brązowy. Także tak jest zakończony dzisiejszy dzień.
One still standing. Yeah, yeah, yeah. Once I never could have hoped to win. Rocking down the road and leaving me again. The tricks you made were meant to cut me down. If our love was just a circus, you'd be a clown by now. You know I'm still standing better than I.
Dzisiaj drugi dzień, druga część filmu. Także zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Wczoraj było fajnie. A co dzisiaj da ziemia, zobaczymy. Także ja już nie przedłużam. My idziemy na pole. Cała brygada z tyłu. Także życzę powodzenia i do pierwszego dołka. Witamy w drugiej części Pawła. <laughs> I Paweł znowu <laughs> zaskakuje. Ale jaka fibula.
Zobacz, ładna. Takiej malutkiej jeszcze nie mam.
To I to nie jest chyba, to jest rzymska, myślisz?
Mam kilka, ale myślę, że rzymska, ale nie wiem.
No ale piękna. No, jakaś,
Jeszcze jest, zobacz, emalia u góry na tym, widzisz?
no, no. Coś pięknego. I guzior. Też stary.
Guzior też wygląda na stary.
No, stary bardzo. Brawo ty. Trz, witamy w drugiej części takimi znajdkami. No, dzisiaj już to nie jest ten dzień co wczoraj. Teraz jakaś znajdka, taka, nie wiem, jakiś krzyż. Coś jest obłupione. Jakaś nabijka może była albo coś. Nie mam pojęcia. Coś, coś od czegoś. Myślałem, że to monetka, ale to nie jest monetka.
Teraz nie wiem co, słuchajcie, znalazłem jakiś... Czy to coś starego, czy nie? Jakiś łamany pin. Ale co to jest? Nie mam pojęcia. Coś od czegoś. A teraz słuchajcie, ładny guziczek wyszedł. Stary, kompletny. Będzie średniowiecze. Takie guziczki. Piękne. Słuchajcie, zaczęliśmy dzisiaj na nowych polach, ale te nowe pola są w ogóle nieproduktywne. Coś tam powychodziło, ale wszyscy idą na stare pola i żeśmy też wrócili na te, co wczoraj nam sypały. A ja idę do Adama, bo właśnie chcę im coś pokazać. Adama, dzień dobry.
Siema.
Silver Borek znowu szczęście przyniósł?
Oczywiście, patrz.
Kurde. Ja. Ale piękna. No jakaś śmieszna, nie?
No, przegięta jest troszeczkę.
Przegięta, no. Ale jakaś śmieszna, jaka długa, jakaś taka fajna. I klamerkę wcześniej już... Nie, nie pokazywałem wam. Też piękna. No, i stare pole, nie?
Tak.
Gratki.
Dzięki.
Teraz słuchajcie, chyba mam jakiś taki pin stary. Mógł być do włosów. Albo coś takiego. Wpinka taka, kawałek. Coś starego, fajny, spatynowany kolor. Brąz. Brąz. Bez komentarza. <laughs> Ale ładny, no. Piękny. Tylko pogięty.
No pogięty, no pogięty.
I to dzisiejsze fanty?
Tak, to jest średniowieczna. Prawdopodobnie.
Ale dzisiaj nie jest taki dzień jak wczoraj, nie?
No nie, to jest, wydaje mi się, że to jest klamerka do butów do jeździectwa.
Aha.
No nie, gwóźdź.
No, coś tam jest. No.
No jakieś takie pierdolety. Wracam na górkę.
Idziemy na górkę. Kopnąłem teraz krągłość, ale co to wiecie jest, to nie wiem, patrzyłem pod lupą, wyczyściłem raczej to. Jakaś monetka może była. Myślałem, że rozfarting malutki, ale nie. No jakaś krągłość. Ale to było monetką raczej, moim zdaniem. Hmm. A do tego odcinka to już jest koniec. Podsumowanie było. Także my kończymy. Zapraszam Was do subowania, lajkowania, do odwiedzenia czasami filmów też Maćka, bo Maciek też wpuszcza jakieś filmy sporadycznie, ale są.
Sporadycznie.
Polish Detective Wales?
No, coś tam jest.
No, coś tam jest, zapraszam.
Dasz linka, kurde to.
Dam linka właśnie, o, będzie link w opisie filmu. A ja nic, zapraszam Was do lajkowania, subowania, zostawiania komentarzy. Czy kciuków w górę, czy kciuków w dół, to już Wasza sprawa.
Cheers.
Niech moc będzie z Wami. Nara.